Przy mikrofonie Magdalena Galas-Klusek, a za konsoletą Wojciech Bolewski. Witamy w audycji Co się nosi, czyli spotkaniu z modą. A dziś powiemy o tym, jak nasze wybory odzieżowe mogą pomóc planecie,
Przemysł odzieżowy jest jednym z najbardziej zanieczyszczających naszą planetę, naszą naturę.
czym różni się tradycyjny strój kielecki od opoczyńskiego.
Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o region, to jest bogata kolorystyka, rodzaje zdobień wykorzystywane, czyli hafty różnego rodzaju.
Powiemy też, co będzie modne na wiosnę i lato w tym sezonie.
Mamy sezon modowy wiosna, lato dwa tysiące dwudziesty czwarty i wielki powrót do modowych propozycji z lat, uwaga, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych oraz siedemdziesiątych.
Zapraszam do trzynastej. Naszym gościem jest Peri Renata Glinkowska, projektantka mody upcyclingowej. No właśnie, teraz chyba takim największym problemem świata mody to jest jej nadprodukcja. Jak można sobie z tym poradzić?
No przede wszystkim, dzień dobry, witam. Przede wszystkim trzeba zmienić podejście do konsumpcji. Uświadomić sobie, że mamy poważny problem, ponieważ przemysł odzieżowy jest jednym z najbardziej zanieczyszczających naszą planetę, naszą naturę przemysłów i nasze potrzeby konsumpcyjne, które są rozpasane, przyczyniają się do tego, czyli to nie jest do końca tak, że, że producenci, oni nas mamią jak, i jak najbardziej wabią, ale my też tutaj mamy dużo do powiedzenia i możemy zagłosować portfelem i konkretnie to ukrócić, zmieniając swoje nawyki konsumpcyjne.
Powiedzmy w ogóle, czym jest taka moda upcyclingowa.
Moda upcyclingowa nie jest obowiązkowa, bo tutaj należy zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że obecnie na rynku jest dostępna cała masa nowej odzieży, która jest bardzo złej jakości. Natomiast jeżeli my dokonujemy świadomie zakupów i kierujemy się przy wyborze jakością, to wcale nie musimy korzystać z second handów. Wystarczy, że mamy podstawową wiedzę na temat tego, gdzie szukać tej najwyższej jakości ubrań, na co zwracać uwagę i zainwestować trochę więcej pieniędzy, co i tak w rezultacie okaże się oszczędnością. No wiadomo, że odzież dobrej jakości potrafi służyć nawet przez pokolenia. Tutaj mamy taką informację, że nie musimy korzystać z second handów, żeby przyczyniać się do poprawy środowiska, nie niszczyć go.
Powiedz, jak ty zmieniasz odzież, jak ty ulepszasz ją, czy przerabiasz? Jak to wygląda tak konkretnie w twoim wykonaniu?
Przede wszystkim przerabiam rzeczy, które zostały odrzucone, porzucone, nie służą, już znudziły się. Natomiast zwracam uwagę na jakość i nieskromnie powiem, że odkąd zaczęłam zwracać uwagę na tkaniny, dzianiny, to w mojej szafie pojawiły się same luksusy, kaszmiry, jedwabie, jakieś wiskozy, mohery, wełny, merino, po prostu Czasami jest tak, że wstając rano, tak z przyjemnością patrzę na swoją szafę i mówię, dobra, dzisiaj będę damą w jedwabiach. I nie jest to w żaden sposób uwarunkowane zasobnością portfela, tylko właśnie wiedzą, więc mając tą wiedzę na temat tkanin, tekstyliów, jestem w stanie stosunkowo niewielkim kosztem zmienić rzecz w coś, co jest zgodne z osobowością klienta, podkreśla jego cechy indywidualne albo też nadaje pewnych jakości i jest dostępne, przyjazne dla portfela, tak to nazwijmy.
Tym, co wyróżnia Twoje ubrania, są na pewno hafty.
Historia mojej kariery zawodowej, która na początku wcale mnie nie rzuciła w, w działania projektantki odzieży. Najpierw byłam grafikiem komputerowym, który projektował opakowania. To mnie przygotowało do tego, żeby dzisiaj, kiedy już realizuję tą swoją pasję życiową, projektowanie odzieży, projektować hafty. Za pomocą tych haftów jestem w stanie opowiedzieć dowolną historię na ubraniu.
Kojarzę takie bajkowe muchomory. Co jeszcze można zobaczyć?
Mhm. Kruki, wilczyce. Ostatnio Fashion Jedi się pojawił. No to jest taki symbol, który stworzyłam, żeby pierwotnie nagradzać moich zaprzyjaźnionych artystów i rękodzielników, którzy realizują upcyclingową misję. Natomiast na ten moment w obecnych latach to zyskało zupełnie nowy wymiar, bo taki Fashion Jedi naprawdę jest w stanie sprawić, że moda uratuje świat, więc to jest taki motyw, którym lubię się posługiwać. Ogólnie jestem fanką Gwiezdnych Wojen, Star Treka, więc sobie modyfikuję te symbole, tworzę z tego piktogramy i robię hafty, także Vader się u mnie bardzo <laughs> często pojawia i nie Star Wars, tylko Star Piece. I też klienci się śmieją, że czekają na nowe Star Piece'y, kiedy się pojawią w ofercie.
Skąd bierzesz w ogóle ubrania?
A różnie, czasami poluję. Wielbiciele lumpeksów znają to określenie, że te emocje łowcy <laughs> uaktywniają się podczas takich zakupów. Albo też, no teraz już rozeszło się w świat, że dostaję, po prostu ktoś chce się pozbyć rzeczy z domu, więc wysyła mi je, albo zaprasza i ja sobie odbieram. Albo też uczestniczę w różnych wymiankach ciuchowych. Bez pieniędzy można nabywać nowe rzeczy, pozbywać się tych, które nam już nie służą, znudziły się, a wymienić na coś fajnego, nowego.
A czy zdarza się tak, że ktoś ma coś, co bardzo lubi, chciałby to właśnie ulepszyć albo troszkę przerobić?
Tak, zdarza się i dostaję takie zlecenia, że ktoś ma jakąś cenną rzecz. Ostatnio przerabiałam, to mi utkwiło w pamięci, bo przerabiałam, ratowałam właściwie, nie przerabiałam, ratowałam przepiękną kurtkę skórzaną, włoskiej produkcji, naprawdę skórka niezwykle mięciutka, wspaniały kolor i to była kurtka mamy klientki, po mamie klientki, więc taka pamiątka. No, kurtka niestety była już podarta, więc jedyna nadzieja była właśnie w upcyclingu, przerobieniu, nadaniu jej nowego życia. Jest to przeżycie, przerabianie takiego skarbu.
Gościliśmy Renatę Glinkowską, Peri, projektantkę mody upcyklingowej. Jak mówiliśmy, naturalne materiały nie są tanie, ale warto w nie inwestować, bo służą pokoleniom. Trochę tak jest z zespołami ludowymi z Mokrej i Smarkowa, które otrzymały ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych z konkursu Etnopolska na wełniane pasiaki, spódnice, sukmany i baskinki. Sebastian Moczarski prowadzi zespół ludowy z Mokrej. Jak mówi, w powiecie koneckim stykają się dwa style, opoczyński i kielecki. Oba spotykają się w Stąporkowie.
Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o region, to jest bogata kolorystyka, rodzaje zdobień wykorzystywane, czyli hafty różnego rodzaju. Sam strój męski różni się przede wszystkim kolorem i zdobieniem, bo nasze sukmany tutaj ludowego stroju świętokrzyskiego czy ludowego stroju kieleckiego, bo to też tutaj mamy taki podział troszkę na regiony. One się różnią przede wszystkim tutaj z moich ustaleń, no to różnią się kolorystyką. Jednak te elementy są zachowane stałe, czyli sukmana, kamizelka u mężczyzny, kozaki, czyli buty ludowe takie typowe skórzane, które też nie tylko mają służyć jakby do pokazania się, że tak powiem, z eleganckiej strony, tylko też mają być funkcjonalne, jeżeli chodzi o taniec, czy tak jakby właśnie sam materiał wykorzystany do, do tego stroju, czyli skóra, materiały pochodzenia zwierzęcego, czyli to, co kiedyś pierwotnie w ludowiźnie funkcjonowało. A jeszcze co do takich różnic, to myślę, że głównie to jest ta kolorystyka, bo jeżeli mówiąc o strojach, no to nasz kielecki strój u kobiety, no to różnią nas przede wszystkim taka jedna z ważniejszych cech to jest baskinka, która jest tutaj przy gorsecie, przy kamizelce, można też powiedzieć, która jest takim rodzajem typowo naszym kieleckim zdobienia, jeżeli chodzi o gorset, a w stroju opoczyńskim już to będzie inaczej wyglądało. Kolory, no to samo mówi przez się, że pasiak opoczyński jest <laughs> sławny, dlatego też oczywiście u nas też w kieleckim stroju są te paski, tylko tak jakby u nas ta kolorystyka jest ograniczona, tak? My, my mamy taki strój bardziej czerwień, czerń. Jeżeli chodzi o sukmanę, no to są kolory granatowy, brązowy, ciemno, to są kolory takie typowe dla naszego regionu. A jeżeli chodzi o Opoczno, no to już sukmanę mamy, można powiedzieć, że białą taką, jasną, bardzo jasną, z czarnymi zdobieniami. Głównie też koszula, tak, haft krzyżykowy, który jest u, u mężczyzny, czyli zarówno u mężczyzny, jak i u kobiet na kołnierzu czy na rękawach. To są bardzo ważne kwestie moim zdaniem, jeżeli chodzi o strój ludowy, bo to jest cały smak tego stroju ludowego. Nie jakiś tam prosty kołnierzyk, tylko on jest wyhaftowany, ręcznie zrobiony No po prostu serce jest włożone w ten strój, żeby on wyglądał jak najlepiej.
Anna Grot, koordynatorka projektu Etno Odnowa w gminie Stąporków.
To proszę powiedzieć, ile w ogóle tych strojów tutaj trafi do Was, do gminy Stąporków czy do Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury?
Po raz drugi jesteśmy beneficjentem programu Etnopolska. W tym roku w ramach tego programu z dotacji, którą pozyskaliśmy, myślę, że mogę powiedzieć, że to jest siedemdziesiąt jeden tysięcy, bo to nie jest żadna tajemnica. Dwa zespoły pozyskują dla siebie stroje. Będzie to piętnaście strojów męskich i dziesięć strojów damskich.
Na oba zespoły?
Na oba zespoły, tak, na oba zespoły, ponieważ tak jakby zespół śpiewaczy w Smarkowie uzyskuje zupełnie nowe komplety, ponieważ panie do tej pory pracowały na strojach, które same sobie uszyły. Zespół ludowy z Mokrej już kiedyś pozyskaliśmy dotację, ale po prostu nam się ta grupa rozrosła, doszły nam osoby i musimy je pięknie ubrać, wyposażyć, żeby na konkursach nas pięknie reprezentowały.
Proste kroje i stonowane kolory to propozycje na wiosnę. Co jeszcze? O tym Aneta Cielibała-Gil i jej gość.
Mamy sezon modowy wiosna, lato dwa tysiące dwudziesty czwarty i wielki powrót do modowych propozycji z lat, uwaga, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych oraz siedemdziesiątych. Co możemy zaczerpnąć z tych czasów? Czym się inspirować przy tworzeniu własnych stylizacji na co dzień i od święta? O tym porozmawiamy z Żanetą Lużyńską, pasjonatką mody, prowadzącą blog modowy Kolekcjonerka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Już kiedyś miałam Cię o to zapytać, dlaczego nazwałaś swój blog Kolekcjonerka?
Dlaczego? No to jest właśnie ciekawe, bo jak tworzyłam blog, to stwierdziłam, że nie będzie on tylko o modzie, będzie o życiu, czyli będzie tam garść inspiracji właśnie modowych, garść inspiracji filmowych, będą przepisy, będą moje rozkminy o życiu, więc ta kolekcjonerka była dla mnie takim najlepszym wyborem, bo kolekcjonuję właśnie rzeczy, które mnie interesują, które są warte zapamiętania. I to jest taki worek z różnymi fajnymi rzeczami, które każda z nas może otworzyć i znaleźć coś dla siebie.
Tak też podejrzewałam, ale wolałam się upewnić. A wracając do dzisiejszego tematu rozmowy, to przed nami sezon, w którym dżinsy, rurki i wąskie spodnie są w odwrocie. Ich miejsce zajęły spodnie z luźną, szeroką, a przynajmniej z lekko rozszerzającą się nogawką. Co o nich sądzisz? Z czym można je zestawić?
Ja bardzo się ucieszyłam, jak powróciły szerokie spodnie, bo przyznam, że byłam wielką fanką rurek. Nadal jestem. To są bardzo fajne spodnie, bardzo fajny fason, ale jak założyłam pierwszy raz szerokie dżinsy, to stwierdziłam, jej, jak mi wygodnie, jak się wspaniale czuję, nic się nie przykleja, nic nie opina.
Mogę zjeść większy obiad. Tak naprawdę to było coś wspaniałego i jak moda na szerokie spodnie się tak naprawdę rozszalała i mogliśmy wybierać nie tylko dżinsy, ale spodnie zamszowe, skórzane, przezroczyste, szerokie spodnie, to stwierdziłam, że wow, super, moda wreszcie jest dla, dla nas, dla osób, które chcą czuć się i ładnie, i wygodnie, więc jak najbardziej jestem wielką fanką szerokich spodni.
Preferowane są ubrania gładkie, mniej jest teraz wyrazistych wzorów, takich jak krata, printy zwierzęce, paski czy widoczne logotypy. Królować ma nie rzucający się w oczy luksusowy styl, taka niewymuszona elegancja oparta na wysokiej jakości materiałach, idealnym kroju, takim minimalizmie. Co idzie w parze z tymi zestawieniami? Jakie gadżety, jakie kolory?
Tak właśnie jak powiedziałaś, ten minimalizm jest teraz w modzie i jak wczytywałam się właśnie w te trendy ostatnio, to byłam bardzo zdziwiona i zaciekawiona, ponieważ projektanci stwierdzili, że zrobią nam taki detoks wizualny. Na czym to polega? Detoks wizualny, bo jesteśmy przebodźcowani, przeładowani obrazami, oglądamy ciągle Instagram, TikTok, telewizję, filmy. Wszędzie mamy mnóstwo kolorów, mnóstwo wzorów, więc projektanci stwierdzili, że zrobią nam właśnie taką przerwę i ten detoks wizualny, ten minimalizm, ta wygoda jest dla naszego tak naprawdę układu nerwowego, więc to jest bardzo ciekawe. Królują materiały bardzo przewiewne, bardzo delikatne, szarość, biel, czerń, bardziej takie dresowe rzeczy, taki sportowy chic, że tak powiem, więc ubrania sportowe, ale eleganckie i to wszystko ma nam zapewnić taką wygodę, spokój, ale jeżeli chcemy być modowi, to jak najbardziej możemy zainwestować w te dodatki. Dodatki są przeróżne, biżuteria jest bardzo duża, błyszczy się, jest metalik, więc do tych szarych dresów, do tych dresowych właśnie marynarek możemy postawić na jakiś fajny naszyjnik albo jakieś duże kolczyki właśnie złote a la vintage albo, albo duże srebro. Możemy postawić na te modne kwiaty trzy D. Możemy postawić na paski też właśnie takie kowbojskie albo frędzle, więc mamy bardzo dużo, mamy bardzo duży wybór, bo jak, jak mamy jednak bazę spokojną, to wtedy już możemy zaszaleć z dodatkami.
I w parze za tym trendem, tak jak wspomniałaś, idzie moda inspirowana sportową elegancją w stylu old money. Tutaj wracają do łask takie swetry tenisowe, koszulki polo, spodnie capri. Do wzorów, które najczęściej pojawiały się na wybiegach, można zaliczyć romantyczne polne kwiaty, barokowe róże albo groszki, o których też już wspominałaś. Czyli mamy powrót do mody z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Czy takie ubrania są dobrym pomysłem tylko na co dzień, czy też sprawdzą się na jakieś większe wyjścia?
Oczywiście, że tak. I na co dzień, i na większe wyjścia. Myślę, że w każdym trendzie, który teraz jest modny, są ubrania i na, i na co dzień, które założymy, czy idąc z dzieckiem na plac zabaw, czy założymy do biura, ale także takie, które będą przepięknie wyglądać wieczorową porą. To tylko wszystko zależy od kroju, od materiału. Na przykład groszki mogą być super na koszuli do biura, ale później założymy długą, powłóczystą, przezroczystą, półprzezroczystą sukienkę właśnie na wieczór w groszki. Będziemy wyglądać szałowo, więc każda z nas znajdzie coś dla siebie. Teraz ja mam wrażenie, że modne jest wszystko. Co tylko, na co tylko mamy ochotę, czy chcemy wyglądać jak szalona kowbojka, czy chcemy wyglądać jak retro Marilyn Monroe, więc co tylko, na co tylko mamy ochotę. Tak samo jak moda na marynarki X L z dużymi ramionami. To też wygląda wspaniale, więc na co tylko mamy ochotę, co nam się podoba i co nam w duszy gra, to możemy wybierać, bo na pewno znajdziemy to w sklepach.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i dawkę tych wartościowych inspiracji modowych. Moim i Państwa gościem była Żaneta Lużyńska.
Dziękuję bardzo.
A tę rozmowę przygotowała Aneta Cielibała-Gil. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas Magdalena Galas-Klusek, która program przygotowała, i Wojciech Bolewski, który go zrealizował. O trzynastej wiadomości, a tuż po nich Złota Sobota, czyli największe przeboje sprzed lat. Miłego, ciągle trwającego długiego weekendu. Do usłyszenia.